Witam w trzeciej części odsłonie mojego modułu siódmego. Trochę tutaj torowiska żem dał. Tam będzie potem ten ósmy moduł taki krótki. Ale to torowisko, akurat te są, nie będą tam nie ma w ogóle napięcia. Bo jak wiecie, tam jest właśnie, wspomniałem, tor za blisko ściany, dlatego tam jest spozorowany wypadek, katastrofa kolejowa. Tam jest lokomotywa bez napędu, bo tam jeszcze napęd idzie na początkowej części. Lokomotywa techniczna. Tutaj będą dwa kozły oporowe, ponieważ taki rozjazd miałem od Macieja. I to są w ogóle tory Macieja, kolegi z Warszawy. I teraz tak, tutaj będą dwa kozły oporowe, to będzie stała taka krótka lokomotywka typu E69 albo BN150 jako zabytek. A tutaj widzimy, tu będzie kozioł oporowy też. To jest niby, <clears throat> że jest zmiana modernizacji ruchu, jest w remoncie. Dlatego tu sobie może postawię żuraw, ten co mam rozebrany jako ostateczny. No zobaczymy. Taki mam na razie plan. Tam będą tory, tam będą właśnie, tam będzie położony tabor postawiony bez napędu. Te wagony, co mam w piwnicy, takie kryte, które są zabawkowe z takich serii, coś takiego jak ten parowóz. To były właśnie takie wagony na takich tirach. O, tak jak tu mamy wagon na tirze, tam właśnie tu mamy taki wagon wąskotorowy osobowy. To tam właśnie w piwnicy tutaj będzie taki rząd wagonów z rowerami, z reklamami. Ten. Tutaj mam na próbę lokomotywę. Także tutaj fajnie jest podłączone już. Wyczyszczony tor. Tam będzie wjazd na ten moduł szósty. Tutaj będzie wjazd na most, na moduł numer 6. Tu jeszcze coś takiego, ten tor akurat nie będę go używał. Też może jakiś wagon dam na bocznicę, bo tu będzie kozioł oporowy. To jest taka może krótka bocznica będzie, ponieważ ten tor jest dodatkowy, on w ogóle nie był w planie. Tutaj sobie dam teraz na próbę te tory, tutaj zobaczę, ponieważ zmienię sobie tutaj ten, tu zmienię sobie, tu sobie zmienię, ponieważ A tutaj coś nie działa jeszcze. Chyba, że tutaj coś jest niepodłączone. Zaraz sprawdzimy. Także panowie, tutaj muszę zrobić jeszcze, zalutować ten odcinek tutaj, ponieważ tutaj napięcie jest, ale tu nie wchodzi na ten tor, na tą szynę nie wchodzi. Dlatego tu muszę zalutować, tak? Tutaj ten odcinek torowy muszę zalutować z dwóch stron. Albo te złączki są jakoś do bani. Wiadomo, tu jest tor mechano akurat, to jest Roco. I coś tu mi nie łączy na złączkach, dlatego będę musiał sobie tutaj na pewno pomóc lutownicą i zalutować. Także potem się pokażę, jak będzie już to zrobione. Także na razie tu teraz nie pokażę. Mogę wam pokazać, że tu napięcie o jest, widzicie, a tutaj napięcie jest. O, a tam wiecie, to już nie ma, nie? Czyli tutaj jest, tu napięcie jest, a tam nie ma. Czyli tutaj muszę dać sobie tutaj to zalutować. Tutaj te złączki są albo jakieś do bani, że nie, napięcia nie idzie. A to muszę tutaj porządnie tutaj zalutować sobie, bo widzę, że te chyba złączki są do bani. Te chyba złączki są do bani. No ale jest, napięcie jest na tych torach rokowskich, tu jest też mechano, ale tutaj mi napięcie dobrze się połączyły te złączki w tym miejscu. W tym miejscu dobrze złączki trzymają, a tutaj już na tych szynach coś nie bardzo. Dlatego właśnie trzeba będzie tutaj łączenie zrobić, zalutować. Sobie tu lutownicą pomóc. I jak to zobaczymy, będzie zalutowane, to na pewno będzie szło. No ale tak na razie. Tu mam perony są od Szymona, dlatego tam on miał napisane kożuszki. Ja to zostawiłem, po prostu nie ruszałem, nie rozwalałem tego, tylko posklejałem sobie te filarki. Dach se dałem, tam zrobiłem taką wersję bez dachu. Tutaj mamy napis Godzilla kontra Kong, X Kong, to jest reklama do filmu Godzilla kontra Kong. To będzie w przyszłym roku w marcu, bo teraz w listopadzie będzie film, ale w listopadzie będzie film, ale Godzilla minus zero. I też wyczytałem właśnie w necie taką ciekawostkę, że Warner Bros.
Amerykanie robią serial Monster wersję. Tytuł będzie Monster wersję, czy to będzie Monarch coś tam, Monarch coś tam. I będzie właśnie serial telewizyjny. Także pierwszy sezon będzie miał 10 odcinków. Także będę wszystkie seriale nagrywał oczywiście. Może będzie taki serial cały dostępny na DVD, to sobie kupię. Oryginał. Także tyle mam modułu zrobionego. Tory. Zaraz sobie wezmę lutownicę i porobię sobie tutaj przy tych torze i zobaczymy, jak będzie dalej. Jak robiłem filmik z prezentacji tego czwartego Bohuna, to były z bykiem, a teraz pojadą ze stonką na hel, ale stonka jest taka, ponieważ tamta jeszcze jest niesklejona i będą wtedy dwie stonki. Piękny zestawik PolRegio. Także bardzo długi jest piękny ten zestaw, ale jeszcze do niego dojdzie stonka, nie? Proszę zobaczyć. Cudo skład. Po prostu cudo. Także stonkę mam dzięki Despero. Sławka to fajny mam składzik. Bardzo mi się podoba. Także jeszcze raz dzięki za stonkę. Elegancko, dobra. To na razie. Jak mi się uda taką tanią jeszcze dziś kupić stonkę, to sobie kupię i dam do przemalowania. Elegancko.
A jeszcze pokażę moduł z tej strony, to jest bardziej więcej oświetlone od okna. Koluszki, także to jest peron, który miał Szymon. Nie wiem, dlaczego go zlikwidował, ale u mnie się fajnie sprawuje. Tu widzimy tą reklamę Godzilla kontra Kong. Ona jest z dwóch stron. Zaraz sobie pomaluję dodatkowo jeszcze lakierem i będzie elegancko. Dobra, to do następnego. Teraz jeszcze przelutuję tamte i będę sprawdzał, jak tam napięcie.